Siema Paczyński!
<laughs> Siema, ponczisy, konczisy. Oficjalny klub graczy z Polski, przegląd wiadomo, Kulfon jest znowu z nami, żeby podbić wyświetlenia.
Panie prowadzący, już możemy zaczynać?
No powiedz coś, cokolwiek powiedz.
No przecież cały czas mówię. Mamy już 2165 członków. <laughs> Coraz więcej. I dzisiaj obecne 54, a jest zaraz pierwsza w nocy. Znowu nagrywasz?
No.
No to przypominamy o kocisiowym losowanku, który będzie teraz w sobotę, dokładnie 7 sierpnia o godzinie 17, tak? Zgadza się.
Jasne.
<laughs> Także zapraszamy, będzie znowu w sumie live na żywo i będziemy losować! Nie wiem, co będziemy jeszcze robić, ale pewnie coś wymyślimy.
Lecimy z pierwszym ujęciem. World of Warships.
I autorem jest Dudus 18.
Dudus, no.
<laughs>
To go zniszczył?
Właśnie nie wiem. Pierwszy raz widzę tą grę.
Ja ją już kilka razy widziałem, ale nie wiem, jak się w to gra, ale ładnie bardzo wygląda ta gra, nie?
Mhm. A to jest coś takiego jak ten? Z tymi czołgami?
Tak, jak World of Tanks, tylko że na morzu, no.
A to ktoś ostatnio mi o tym mówił i właśnie pytał, czy zagram. <laughs>
Aha. Bardzo ciekawe.
O.
Coś tam strzela.
No, no, no.
Dostaje chyba. Czy nie? Pierwsza, druga salwa.
Uuu, jak fajnie leci.
No właśnie on tutaj tyle rzeczy robi, a ja nie mam pojęcia, co on robi, nie?
No, na razie to strzela i te pociski tak fajnie lecą i tak zakręcają.
O. Dostał, dostał.
A to nie wiem, co teraz robi.
No też właśnie nie wiem, taka salwa jakaś, ja nie wiem, dziwna, dzika.
<laughs>
Aha, to był ostatni ten. Ostatni kurwa na mapie ziomuś. Hero Dark Souls 3 i jakiś zrzucik ekranu z gry, Viritil, lata nad miastem, tak buguje sobie.
To światełko to chyba on. <laughs>
No tak, no światło to chyba on. Ogólnie boję się, że nie za dużo będzie ten tutaj widać na tym screenie.
Ujęć? Aha.
Także może po prostu lećmy dalej na razie.
Teraz mamy Szymonka, który gra w Fortnite'a.
Fortnite. I podpisał te ujęcie, czy to bot?
Czy to bot?
Podejrzewa tutaj, że chłopak na sam koniec swojej rozgrywki dostał bota. <laughs> Ciekawe.
Dobranoc, Conchis.
Dzięki, pierwszy w nocy.
<laughs>
Ja jeszcze będę musiał to montować. Także sobie nie pośpię.
Uuu.
Ładny strzał, aczkolwiek wydaje mi się, że jednak był to bot. Lecimy dalej. Ponownie Szymon i ponownie na szybko Fortnite.
Coś tam pisał, że ze snajperką chyba. Uuu. Fajny ma ten, skórkę. Uuu.
No nie widziałem takiej w grze jeszcze. Ładny kill, ładny, taki no scopik tak zwany.
Ładnie, no.
Ark Survival Evolve, Oli i tutaj widzę, że znalazł Giga. W takim sensie, że znalazł dinozaura, jest bardzo rzadki i nawet jakiś klubowicz od razu napisał mu, że to nieźle, że to rzadkie. A nie, to nie jest rzadkie. I napisał jeden oswajaj. To jak nie rzadkie, to lecimy. <laughs> Nowy padawan Aparta Rikimaru w Gearsach 5. Szanowny kolega Kroczyk.
<laughs>
Podobno poczynił duże postępy, także uważajcie i oglądajcie.
Uuu. Jak fajnie wygląda ta gra.
No jest, jak ktoś umie grać, to tak to wygląda, no. Jak ja bym grał, to by tak nie wyglądało.
<laughs>
<laughs> To by fajnie nie wyglądało. No, bardzo, bardzo ładnie.
Ładnie, bardzo mi się podoba.
Dynamiczna w końcu jakaś rozgrywka, dynamiczna, fajna.
Ta krew taka No.
Rozbryzguje się i jak dostaniesz, to też widać, nie? Pozdrawiamy Aimbotera, to jego ujęcie. Ostatnio gadał, że dobre filmy na YouTubie wrzucamy. Dzięki, pozdrawiamy, dzięki, dzięki. Zobaczymy, co tutaj się dzieje.
No jestem ciekawa.
Taksą jedzie. Uberem chyba.
Właśnie fajne.
O, ładnie nosem ją zgarnął i wprowadził ją do...
Uuu. Ja bym w życiu tak nie zrobiła, nie?
No bo on tak fajnie, bo wyskoczył i już jakby widział, że jej nie dotknie, nie? I nosem w dół się właśnie obrócił. Fajnie, fajnie. Ładny, ładny ten strzał. R6 i Sidex. Szybko jak ten, jeszcze zdążył go ten, nie?
No.
Sklipować zdążył go złapać na klipie. Bo mogło być za późno.
Myślałem przez chwilę, że się ten zawiesił komputer. Albo klip. O, ziomuś tam siedzi.
Uuu, a co on ma w ogóle w ręce?
On chyba ma tarczę, wiesz?
Dźgnął go.
W dupę go. W dupę go, no. Dudurs, ponownie Dudurs, transport drewna w SnowRunnerze.
<laughs>
W SnowRunnerze. Sidex i ponownie R6.
Jak co on robi tymi paluszkami tak?
Tak chyba po prostu jest zrobione, nie wiem. A, bo to jest chyba z tego nowego trybu.
What?
Że on jest obrońcą, wiesz?
Fajne.
Obrońcą ma dużo życia, ale chyba nie ma tego. Ale chyba nie ma broni.
No on chyba ma nóż, tak mi się wydaje.
Nóż ma, no. Ale tak naprawdę nie wiem, o co chodzi w tym nowym trybie, szczerze mówiąc.
Trzeba odpalić i zobaczyć.
Ponownie Sidex, double kill. Tym razem double kill.
<laughs> Uj. Pyk. Pyk.
Dwa razy kosą i enter.
Wow. Jak ucieka.
Łysa Bania i Farming Simulator, znowu kombajn, znowu ciągnik, fajny screen. Mam nadzieję, że będzie coś widać. Nie zatrzymujemy się przy tym zbyt długo. Roxana fajnie muci.
<laughs> Fajnie.
Lecimy dalej. Dajemy tutaj całkiem na luźno, tak jak pan Palion. Pozdrawiam oczywiście gracza gra w Breakfasta. Jednak ujęcie jest tak długie, że nie chcę go zamieszczać całego. Nie chcę, żeby ten odcinek trwał. Kurwa, znowu 35 minut jak ostatni. Pozdrawiamy, dzięki, że dodałeś. Dodawaj troszeczkę krótsze. Lecimy dalej, nie będziemy przedłużać. Breakfast.
Ale jak już zniszczone jest.
No bo to jest taki derby, taka gra derby, wiesz, patrz.
Wow! I się...
I inne też możesz właśnie spychać gdzieś ten, nie, rozwalać, to fajna gra.
No, no, no. No fajnie wygląda.
Fajnie, fajnie. Lecimy dalej. Szkoła latania, łysa bania, czy coś tam takiego. Dobrze mówię? Ta łysa bani.
To jest GTA?
<laughs> Łysa bani.
Hello, this is Morse Mutual Insurance.
GTA, no.
Wow.
I can do that.
<laughs>
Ładnego tulupa zajebałeś.
No, ale jakie autko fajne, takie czarne, chyba matowe.
No, specjalne auto takie nim, taki to muscle cars, podobny był z tego, z Punchera chyba.
Podoba mi się.
Ładny chyba. Puncher. I ono może takie na dwa koła też ten, nie?
Też chcę takie.
Bo ten muscle car.
Uuu.
Lecimy dalej, szybciutko robimy.
Pozdrawiamy kapustę.
Pozdrawiamy kapustę.
<laughs> Podoba nam się twój nick.
Kapustka.
Uuu.
No i oczywiście no ładny, ładny, oczywiście no ładny, ładny, oczywiście no ładny, ładny szał spinczował od podłogi.
Wow! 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 Jak tak i poleciała.
Spinczował od podłogi i ona tak się wypycha, no fajnie, ładny.
Podobało mi się mega.
To jakiś zwycięzca turnieju diamentowego, także jakiś konkretny gracz, jakiś konkretny Rocket League.
Uuu.
Red Brick TNT! I chwali się tutaj swoim oczywiście wynikiem w Apex Legends. Pierwsze miejsce oddziału, gratulujemy, dzięki.
Gratulujemy, no. Nie.
TNT w Minecraft Dungeons na Windows 10.
Jakie drzewka. Wyglądają jak wielkie truskawki.
O, bez kitu w sumie. Spasione truskawy.
<laughs>
Roxana ziewa, a Sebastian nie poleca jeździć z wybitą przednią szybą w GTA, bo można właśnie skoczyć w ten sposób. Przez tą szybę też można wylecieć.
Jak w ogóle szybko to ujęcie było. Nie, nie ogarnęłam.
No bo jest docięte, wiesz? Ładnie wstawił.
No ładnie jest wstawione.
Fajnie. Klubowicz Pokej i Red Dead Redemption. Uuu, ale go zwalił ktoś.
O! Nie, nie walnął go ten? Ten pociąg?
Pociąg go walnął?
<clears throat> Czemu nie może wsiąść?
Zatrzymał się, nie może wsiąść, nie wiem, o co chodzi. Co on tutaj będzie robił? Podleczy się. A, drzewo było na torach.
Drzewo było w tym. No w ogóle wszędzie są drzewa.
Ja pierdolę, co jest?
Ła!
Dlaczego on jedzie po tym?
Zbugowało się?
No pierdolę, jakie po prostu to był ten.
Jedzie po lesie.
To był po prostu, no kurwa, ujęcie złoto.
No.
Pociąg w Red Deadzie, kurwa, po lesie jedzie, nie? Ja pierdolę, to dobre, ty.
<laughs>
I go jeszcze wyjebało, nie?
Ale ma czuprynę.
Stasio i fajny skinek z szczuprynką.
Łyp, łyp.
Gościu próbuje mu wejść do boksa, ale coś mu się nie udaje. <laughs> Ten zrobił.
Ale szybko!
Szybko, nie? Chciał go... Ten jeszcze kilofa widział ten.
I już. No, no, no.
Zajebiście, ładnie, ładnie wygrać, no.
Ładne ujęcie.
Mojżesz dodał takiego screena i mówi, że to jest headshot.
Headshot. <laughs> Ale nie wiemy, o co chodzi.
Pijany, pijany, pijany Mojżesz. Olek 8901 chwali się swoim lutem w godzinkę w Sea of Thieves.
Ale fajnie te czaszki wyglądają, podoba mi się, tak się świecą.
Ogólnie bardzo to jest fajna gra. Taka spójna, graficznie, logicznie.
Musimy pograć.
Fajne są te asety.
Specjalnie pobrałam i nie gramy. Nie ma kiedy.
Jesteś słabym marynarzem. Tym razem Duduś Farming Simulatora 19.
Zapierdziela kombajnem jak mój dziadek.
Młóci ostro z starym bizonem.
Uuu.
John Deere'em czy tam jakimś innym. <laughs>
<laughs> Uuu, uuu.
Jonowi tajemniczy screen z Minecrafta.
Minecraft. <laughs>
Nie wiem, o co chodzi, ale grają na podzielonym ekranie i coś się chyba biją. Nie mam zielonego pojęcia. Ale pozdrawiamy w każdym razie gracza.
Jakie fajne koniki.
Konisie.
Koniś. Uuu. Koniki. Uuu. Koniś, koniś. Uuu. Koniś. Kruczku.
I Assassin's Creed Remastered 3.
Jelonki tam się walą.
A no faktycznie ty, ja czekam na akcję.
I ten! Coś tam nawet wydają dźwięki, wiesz?
Ty, ale w ogóle jaka ta? Jaka w ogóle... No bo to musi być i odpowiednia animacja i wszystko, jaka taka dbałość o szczegóły w grze, nie?
Tak, ale że mu się udało w ogóle to zobaczyć. Ja jeszcze nie widziałam, żeby ten...
Ale to jest Assassin's Creed 3 Remastered, to jest...
Koniki!
To nie są te, co ty w nie grasz.
Koniki! Dobra, wszystko jasne.
Kruk FIFA i tutaj jakiś murarz, piłkarz, akrobata będzie przed nami występował. Już widzę Jóźwiaka. Jóźwiak ciekawy, czy do siebie podobny. Podanie na skrzydło, ścięcie, dośrodkowanie. Uuu, pięcioszką.
Wow! Piękna bramka.
Jakie te polskie flagi w ogóle, ty.
Mhm.
PZPN grał.
Ole ma fajne budki.
Zajebiste różowe kamaszki.
No. A ten jakiś szpagat odpierdzielił.
A to nie jest na bramce ten? Fabiański? Chuj wie. Może.
Może?
Nie wiem. Lecimy. <laughs> Mikołaj XD i jakiś nowy Ender Dragon.
Koniki! <laughs>
A, bo to jest kreatywne. Czegoś szuka. Długo to będzie trwało?
To on tu tworzy.
No, ostatnio robiłem ten achievement.
Aha, to achievement on robi?
Ta, przyzywa takiego smoka i tutaj się walczy z tym smokiem.
Aha.
No i oczywiście za pokonanie smoka jest achievement. Tylko nie wiem, dlaczego on to pokazuje, dla nadal się nie spojrzał w górę, bo to chyba jest w górze ten smok, czy nie?
No, też mi się tak wydaje. Ale nic nie widać, ale słychać.
O, jest, smok kresu w końcu.
Gdzie on jest? A lata! Mm.
Aha. Akurat jak już pokazał się smok, to pokazał siebie.
Akurat jak jest smok, to pokazał siebie.
<laughs> Kolejny raz FIFA i kolejny raz Kruk.
Koniki!
Jest, Lewandowski, dobrze mówiłem.
No.
Sia, sia.
Lewandowski. Wow!
Uuuu, lewy siata.
Ale jaki w ogóle gol fajny.
No zajebisty, taka fajna, opadająca, nie?
No.
Ten screen jeden z lepszych mi się wydaje, że z farminga. Fajnie wygląda. Jestem ciekawy, czy tylko będzie dobrze widać na YouTubie.
No ładnie wygląda. Mam nadzieję, że tak, bo... Koniki! Ładnie to wygląda.
Może. Mentosix i Dark Souls 3. Tutaj wykonuję emotkę leżenia
Na plamę krwi.
na plamie krwi.
<laughs> Fajnie.
Na bruku. Robi se jaja.
<laughs>
Sidex, dobrze pamiętam? I R6. <laughs> Za swoim kolegą się chowa, dobra.
Nie, to jest jakiś bot chyba.
Bot?
No, tu też stoi, widzisz?
A, to są ustawione te klony chyba jakiejś postaci albo coś takiego.
Tak, tak, tak.
Kolejny raz Sidex R6.
Halo? <laughs>
Hello. Tak podpisany był klip. Hello.
O co tu chodzi?
Hello.
Co, on gra kilkoma tymi? Postaciami, czy o co chodzi?
Chyba on może się chyba teleportować do swojej jakiejś tam klona czy coś, nie wiem.
Aha.
Nie wiem, zobaczył jednego, gdzieś przebił go przez ścianę, nie wiem, czy widziałeś. Zajebiście.
Nie zdążyłam chyba zobaczyć.
No tutaj, na sam koniec, patrz. Dowiedział się, gdzie jest, nie?
Aha.
I tutaj patrz, strzela przez ścianę, wycelował w typa i go zabił. Jeszcze nawet go chyba słyszał, nie? Tam nie było kroków przypadkiem na słuchawkach? W tym momencie jak rusza pistoletem, nie? Tutaj o, rusza pistoletem, to gdzieś kroki powinny być. Nie ma żadnych kroków? No to może nie ma.
Nie, ja nie słyszę.
Kante.pl i Splitgate. Nowa gra. Nie mam tyle cierpliwości, żeby się dostać, żeby pograć w nią. Wow, ładnie.
Uuu.
Kozak. Gra też fajna. Kante.pl i Tom Clancy The Division 1. Bardzo ładny screen.
Ładniutki, no.
Tu są na dwa słowa. Ładniutki, no. Ładniutki, no. Kante.pl znowu i Dying Light. A screen jest podpisany, czekamy na samolot, także czekamy razem z Kante. Pozdrawiamy Kante.
<laughs>
I mam nadzieję, że się doczekał.
Teraz pokej. Zobaczymy, co tu będzie wyprawiał.
O.
Ja!
To już wydaje mi się, że było już na tym.
<laughs> Ja nie widziałam.
Na przeglądzie.
Spar Jack Row.
Jack Row.
<laughs>
Sparrow, chujarą i ten. Splitgate. <laughs> Pozdro Sparrow. Wiem, że mnie uwielbiasz.
Pozdrawiamy. Co to za kula fajna?
Pozdrawiamy Pewka. Dyskie, dyskie, to te kotkielkowe.
Będziemy tańczyć. Wow!
Wyjebał mu staje epek.
<clears throat>
Dwóch typów, elegancko, no śmieszna gierka, śmieszne tryby, ale fajna, kolorowa.
Śmieszna gierka ogólnie.
Znowu Sparrow i skillsy w strzelaniu w Splitgate.
Pum, pum. Oj, ktoś w niego strzela.
O.
Nie czaję trochę, co on wali tą kulą w głowę, czy co?
Tak, bije, bije, bo on musi trzymać tą kulę pewnie, żeby zdobyć punkty.
Aha. No jak ten, jak ich odrzuca.
No, bo to pewnie, wiesz, żeby łatwo było mu się bronić, nie? Nie ma broni na daleko, to musi z bliska go zabijać na one shota, nie? Znowu Sparrow?
Tak.
Znowu Splitgate? Macie okazję pooglądać sobie chociaż Splitgate'a.
Mi się podoba gierka. Muszę zobaczyć ją.
No mi też. Ja bym bardzo chętnie pograł, ale długie są czasy, wiesz? Ładowania.
No wiem, to słyszałam, ktoś mówił.
No, tam zamykają serwery, żeby było ten i jak ktoś wyjdzie, dopiero wchodzisz. Jack Sparrow i GTA 5, stunt.
Ja chyba gra z kolegą, bo widziałam jakąś pauzę.
Jakie stanty tutaj szalone.
Ale jakie autko różowe.
Różowe, no fajne, fajne. Podoba mi się też. Jazdgarot i Gears of War 5 chyba.
Ale jest potworkiem.
Ta jest hordą, no. Jest tymi przeciwnikami, nie?
Mhm. Jaka broń złota w ogóle.
No, skinka pewnie ma, fajnego.
Pyk, pyk. Oj, bo zginie.
W końcu go zabił. Ucieka, ucieka, walczy. Tak robi ziomki.
Jej.
Oni próbować tylko mogą. On napisał tam, że już na ostatniego nie brakowało mu ten szczęścia, no ale bardzo ładny, bardzo ładny place.
O kurcze. Masakra.
Tyroni i coś, co uwielbiam, Battlefield 5.
Piękny strzał.
No i ja widziałem właśnie te ujęcia, myślałem, że tutaj już to było na klubie kiedyś. Może tak było, bo już nie wiem, 5 dni temu, 4 dni temu był chyba przegląd, tak? Tak, 5 dni temu będą ten niepolajkowane, to znaczy, że to już tędy droga, żeby skończyć odcinek. O, prawie, prawie było. Aczkolwiek nie, chyba on go trafił i on wrócił do niego i znowu go trafił.
O, udało się.
Czy to był inny ziomek?
Cofnij, cofnij, cofnij. Ale wydaje mi się, że inny ziomek.
Dokładnie.
Pa.
Kolejny raz tutaj chłopaki grają i robią mega siekę w Gearsach.
Jezusie, o matko.
Ostro, nie? Napierdalają. Masakra.
Jaki robot.
Yakuza napierdala ten.
I on jeszcze żyje?
O.
Przecież tam z każdej strony pociski są.
I to dopiero teraz, wybuch, no, na kisiel.
<gasps> Wybuch. <laughs> Na kisiel.
<laughs> Na kisiel. Apart Rick Maru, czyli Robertos S. I jego statystyki w grze. Chwalić tutaj, że przegrał prawie 50 dni już w Gears of War 4.
Matko.
Dużo, nie?
No, przecież on ma 61 tysięcy zabójstwa w kontrze.
Mega, co?
No.
Kate z czarnej stali. Mamy tutaj takiego ostatniego screena, już niestety dalej nie mam wglądu w klub.
O.
41 fal ukończonych przez Aparta. Gratulujemy, super na pewno wynik. Ja bym się nie podjął chyba takiego wyzwania, nie wiem.
Albo byłoby mega ciężko. No i co, żegnamy się. Oficjalny klub graczy z Polski, Kukfon Paradise, Paradise Kukfon. Dzięki za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, zapraszam na streamy o 14:30. Raczej będą regularne. Zapraszamy przede wszystkim na streamy, bo chcemy was dużo, chcemy, żeby był z wami kontakt, możemy wszystkim porozmawiać, pograć w szachy.
Tak.
Od poniedziałku zapowiadamy stream w nowej jakości, bo będzie dostarczony komputer, który zamówiła Roxana, top donator. <laughs> Także będziemy mogli na mocno już na świeżo ruszyć mega fajnie z materiałem. Ja się mega cieszę, mam nadzieję, że wy też. Pozdrawiamy, bardzo dziękujemy.
Zapomniałam, co chciałam powiedzieć, ale chciałam powiedzieć w każdym razie, że zostało ostatnie kilka dni, więc bierzcie udział w konkursie.
A no tak, konkurs, właśnie. Bierzcie udział w konkursie, jeżeli chcecie się dołożyć do konkursu, możecie wejść na streama i zarzucić jakimś złociszem.
Tak, konkurs, konkurs.
Dzięki bardzo i co?
Dziękujemy. Widzimy się w następnym filmie.
Widzimy się w następnym filmie i albo jutro o 14:30 na streamie.
<laughs>
Siema.
Pa!